Hej przyjaciele, witajcie w części 46 Dead Space. Kontynuuję naszą przygodę w rozdziale 11. Musimy iść do portu towarowego. Do cholera tego wielkiego pomieszczenia tutaj, gdzie będzie pewnie wesoło. Czekajcie. Dobra, musiałem się upewnić, że nagrywam. Dobra, idziemy. Zobaczymy, co tu nas będzie czekało. Pewnie nic kuźwa wesołego. Pozbędziemy się tego. Co się kuźwa dzieje? O, mam dwa węzły. Dobra. <clears throat> Kombinezon coś. Kurde, no, na punkty życia bym chciał zostawić jeszcze, ale... Z czym ja lubię chodzić? Piłę plazmową mam na maksa. To mam to. Może strzelbę energetyczną. O, przeładowanie i to... Nie, spróbujemy najpierw bez tego. Kurde, coś słyszę na dole. O, coś kuźwa słyszę. Dobra, w dupie. Wiem, że na dole tutaj będzie trofeum do zdobycia. Ten Peng treasure. Skarb Peng w każdej części Dead Space'a zawsze był. I on jest tu. Czekaj, bo coś kuźwa słyszę. A, ciebie słyszę.
Structural integrity compromised.
Pierdziel, jakiego mam cela, nie? Znaczy nie mam. I tutaj powinien być Peng. No idź też. Kurde. Jest.
Emergency. Deck evacuation protocols are in effect.
Dobra. Co mam tu zrobić? Uruchom żuraw, który jest gdzie? Gdzie jest kuźwa żuraw? Kurde, nie wiem z jaką bronią. Fuck! Nie. Ciebie jaramy. Co jeszcze żyjesz? Dobra, ostrza. Paliwo, ostrza. Gdzie jest ten kuźwa żuraw? Kredyty, paliwo, zajebiście. Ty no. Czy naprawdę jestem aż takie ograniczone? A, tu jest żuraw, dobra. Na środkowym mostku. O, tam szafki jeszcze. Ciekawe, za ile możemy opchnąć. Pęk, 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 ten pęk. To fuck. O, ja cię nienawidzę.
Już? Coś szybko poszło? Ty no tylko to zostawił.
Cannot determine clearance level.
Pierdziele.
Master security override required.
Dobra, nie mogę tak za bardzo szaleć z tymi. No bo ja mimo zaraz się kurde wypstrykam znowu. Jak już nieraz było w tym playthrough. O! Kredyty, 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 kredyty. Po cholerę mi tyle kredytów. Kredytów. Nie wiem, czy tu coś jest. O! Skrzynek. Tego nie otworzymy. Dobra. Nie wiem, czy muszę porozwalać te wszystkie macki. Znaczy te punkty całe. Gdzie kurde jestem? Co się dzieje? Dobra, idziemy na środek. O! Słyszę coś dziwnego. Wiecie co, najpierw jeszcze pozwiedzamy chwilę. Nie, tu naokoło pobiegłem po prostu. Dobra. Mamy w ogóle jakieś apteczki? Dwie średnie. Dobra, Marcin. To może wrócić zasejwować. Dobra, most uruchomiony. No i? Co jest? Tam są ten. Szafki jeszcze widzę. Po lewej.
Clearance confirmed.
O, złoty półprzewodnik, ekstra. O, tu jeszcze były szafki. Szafki, szafeczki. Ale kredytami to mi srają naprawdę. Wiecie co? Ja pójdę zasejwować. Sorry. Nie chcę mi się znowu walczyć z tymi paroma przeciwnikami. A teraz tylko patrzcie, jak gra mi ukaże, że się wracam do save pointu.
Emergency. Deck evacuation protocols are in effect.
Na bank coś wyskoczy. Albo nie. Dobra.
Zasejwowane, możemy iść. Wiedziałem. No, coś tam wyleciało. W dupie. Idziemy na dół. Uruchomić żurawia. Dobra. No już się kurde gubię powoli. Żuraw, żuraw, chodź tu.
Cargo loader activated. Warning. Shipment 782 is misaligned.
Przenieś znak do ładowni.
May be delayed.
Jak przenieść?
Warning. Maximum weight load exceeded.
Co jest? Naprawdę?
Warning. Cable stress is beyond safe operating limits. Crane malfunction imminent.
A w dupie spalę cię. Kurde. Biegnij, biegnij, biegnij.
Loading shipment 782. Beginning retrieval.
Dobra. Co znowu? O! Nawet nie zauważyłem, kiedy to się działo. O fuck. No.
Access bridge is obstructing transfer.
Nie głową. Oh fuck. Tu też?
Access bridge is obstructing transfer.
Kurde, bałem się nadepnę na ten. Co? Bałem się, że nadepnę na tą minę. Tego samobójcy, co ma za sobą zawsze zamiast ręki. Pierdziele.
Access bridge is obstructing transfer.
Cały się w dupę. Kurde, za życie będę miał, nie?
Access bridge is obstructing transfer.
Dobra, wiem, wiem, wiem.
Kurde, żyć już nie mam. Pierdzielę, nie? A nie, jeszcze miałem małe chyba. Dawaj, dawaj, dawaj. Oh fuck.
Obstruction on cargo rail.
Gin, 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 gin. Fuck. A ty kuźwa skąd? Dobra. Jeszcze jeden.
Obstruction on cargo.
Jeszcze jeden. Iście. O. Coś jeszcze?
Warning. Obstruction on cargo.
Duża apteczka. Duża apteczka, duża apteczka. Podnieś to. Przenieś znak do ładowni. Czym kuźwa? Jezu, aż się motam, nie? Za dużo nerwów. Chyba znowu tamto chyba trzeba włączyć.
Obstruction on cargo rail.
Gdzie ten znak? A, muszę się tego pozbyć. Kuźwa jak? Gdzieś musi być ten. To, co się zestrzeliwuje.
Obstruction on cargo rail.
To? Nie. To. Dobra. Dawajcie mi shotguna. O stary, wiedziałem, że to jeszcze nie koniec. Pierdzielę, nie?
Caution. Access bridge is obstructing transfer.
Co znowu? Dobra, na mostek znowu. Zabawa w kotka i myszkę, kurde. W dupie. No.
Caution. Access bridge is obstructing transfer.
No już nie blokuję. Co już?
I'm reading a cargo Transfer to the hangar bay.
Boże.
The marker. Good work, Mr. Clark. On our way.
Kyne, your flight path goes by airlock 19. I can get there from the computer core.
A pickup. Yes, we'll be there.
Can you make it to the airlock alone?
No movement on the cameras. I'm just gonna run for it. Wish me luck.
Powodzenia. Dobra. Pierdziele, nie? Spotka się z Kainem w hangarze. Daliśmy radę, ale nie było łatwo.
Emergency. Internal hull breaches detected.
Kurde, to chyba był przeciwnik jeden. No.
Emergency. Internal hull breaches.
Ty no jeszcze bez jaj. Co, jeszcze wstaniesz? Tak myślałem. Dobra. Safe, kurde, safe. Stary. Tak. Uff, troszkę ich tam było. Dobra, gdzie jest hangar? Ja, to po drodze będziemy ten sklepik mijać znowu. Save point, ekstra. Dobra. Może coś w kiblu będzie? Znaczy w łazience.
Emergency. Internal hull breaches detected.
I po cholerę to wchodziłem. I po cholerę to wchodziłem. O, żeby stracić 5 naboi do shotguna. Pierdziele, Marcin, turniu. Nie, w dupie. Do żadnego kibla już nie wchodzę. Biegnę tam, gdzie mam być. Znaczy iść. Jeszcze zahaczymy o... Nie wiem, czy on tu leżał, czy nie? Leżał, dobra. No i mamy coś do sprzedania, chyba jakiś złoty półprzewodnik, z tego co pamiętam. Tak. I pęga. 30 tysięcy pęk kosztuje. No stary. Pewnie, że sprzedaję. 30 tysięcy. Dziwnie intrygujący artefakt z przeszłości. Sprzedaj w sklepie za kredyty. 30 tysięcy, nie? Stary, pewnie. Zit, 90 tysięcy. 92 tysiące nawet. Dobra, to przeniesiemy do schowka. I w schowku mamy 1, 2, 3, 4 duże apteczki, jedną średnią. Kurde, żadnej przy sobie. Może kupić dwie apteczki średnie. Albo jedną średnią, jedną małą. Tak też zrobimy chyba. Tak. I to też. I dziękuję. Dobra, 85 tysięcy powinno starczyć. I 3 węzły mamy. Dobra.
I teraz tego. Idziemy zasejwować. Ty tam dalej stoisz? Dalej. No nie wiem, tutaj byłeś czy nie? Byłeś, dobra. Nie wiem, czy zużywać jakieś węzły. Mam kurde 3. Chcę zostawić na te puste kółeczka, jak będę miał 6. poziom tego pancerza. Bo tam na pewno będą punkty życia. Mam 3 węzły. Nie, nie tracimy. Najwyżej będę później tego żałował. Dobra, tutaj będziemy kończyć tą część. 46 i 47. Już chyba powoli kończymy z tym rozdziałem, tak mi się wydaje. Nie straszne. Dobra, sejwujemy. 17 godzin gram. A ta gra podobno jest na 13. Dobrze, dziękuję jak zwykle za oglądanie części 46 i 47. Lecimy dalej. Dziękuję jeszcze raz i na razie.